Za nami drugi tydzień jesiennego sezonu ESL EMP. Czas na szybkie podsumowanie. Przypominam, że stawką tego sezonu jest nie tylko tytuł Mistrza Polski i nagroda pieniężna, ale też bezpośredni awans do zamkniętych kwalifikacji IEM 2021. Illuminar Gaming rozpoczęło swoją przygodę z obecnym sezonem od zwycięstwa nad Izako Boars 16-11 na Mirażu i 16-11 na Overpassie. W drugim spotkaniu Wisła vs Pelmix to zespół Szpera okazał się lepszy. Panowie wygrali 16-11 na Nuke'u i 16-8 na Vertigo.
Znowu jest ten luz spontan, ale też brak sprawdzonej pozycji. Gdyby miał Mynio lepszy pistolet, mógłby to zrobić, nie! On ma USP i on zdobywa trzy fragi!
Wiem, że kochacie wywiady ze Szperem, także łapcie krótki fragment.
To jak tam, Grzegorz, się czujesz po wygranym meczu?
No, jak mogę się czuć? No fajnie, cieszę się, że wygraliśmy 2-0. Graliśmy w miarę luźno i fajnie, że wygraliśmy, no byliśmy chyba faworytem, także zrobiliśmy swoje, o tak powiem.
Team Gaminate podzielił się punktami z Pompą. Piękny comeback Pompy na Mirażu pozwolił im wygrać to spotkanie 16-14. Jednak na Overpassie to Team Gaminate zdominował rywala, pewnie wygrywając 16-9. Drugi tydzień rozpoczął się od razu od meczu tygodnia x-kom AGO kontra Illuminar. Pierwszą mapę The Train wynikiem 16-9 wygrały Jastrzębie, no ale Vertigo należało już do graczy IHG i zakończyło się wynikiem 16-11. Aves i Wisła również podzieliły się punktami. Ośmiornice były lepsze na Mirażu, jednak Wisła zaprezentowała nam fenomenalny powrót do spotkania i z wyniku 2-0 finalnie wygrała na Overpassie 16-12. Zerknijmy na sytuację w tabeli. Pierwsze miejsce Wisła All In Games Kraków z wynikiem 13 punktów, na drugim miejscu Actina Pact 10 punktów i na trzecim x-kom AGO 9 punktów. Niechętnie prezentuję naszą tabelę z predykcjami. W tym tygodniu poszło mi średnio, ale byli gorsi.
No ja z 8 punktami, Kuba, no gdzieś z Twitterem, ale ekipa ESL TV na miejscu pierwszym punktów 14. Pewnie oszukują jak zawsze, bo oni mogą więcej.
Ustawiają te spotkania.
Tak, no też tak mi się wydaje.
Wracamy do Was w poniedziałek o 18:30 i to już od razu z meczem tygodnia AGO kontra Aves, czyli powtórka wielkiego finału z zeszłego sezonu. To wszystko na dziś, buziaki, trzymajcie się, pa!